Koniec Carbona. No wszystkim z tej strony zwycięzca witam was najprawdopodobniej w ostatnim odcinku z Carbona. Jak widać, mam Lamborghini Murcielago akurat zakupione. Dlaczego to jest ostatni materiał, moim zdaniem?
Dlaczego?
Dlatego. Jak widać, mam już możliwość pojedynku z szefem, aczkolwiek zostały mi dwie zawody. Jak widać, jest tu cała ich trójka, czyli... Znaczy, może tak, nazywają się inaczej, aczkolwiek są to te same samochody, które mają właśnie Wolf, Angie i Kenji.
Later.
Jest też Dodge Charger, który...
Nope.
To nie Dodge Charger? What the fuck? Myślałem, że to Dodge jest za mną, a to się okazało, że to jednak nie jest Dodge. No mniejsza. W każdym razie, tak jak mówię, zostały tu ostatnie kilka zawodów, żeby przejść całą karierę oj, w Carbonie. I tu przypadkiem nie ma tych efektów dźwiękowych, przynajmniej ze trzy. Więc nie ma tutaj ich podejrzeń. Bo tutaj nie ma sensu, żebym montował właśnie do Carbona, dodawał efekty dźwiękowe, dlatego ich po prostu, tak jak wspomniałem, nie dodałem. What? Dobra, to już jest końcówka, nie, połowa. Dobra, myślałem, że to jest końcówka trasy, a to jednak jeszcze nie. No kurde, jak mnie gościu tym Lambem wyprzedził wcześniej, tak teraz nie mogę go, au, dogonić. Używasz podtlenku azotu? No to co z tego, bo ja też mam podtlenek azotu i też mam slow motion. Więc wyjście łomi, bardziej się wyrobiłem na zakręcie. Odnoszę wrażenie, że nie uda mi się go wyprzedzić, bo się skupiłem bardziej na gadaniu niż na samym tym, żeby go dorwać. No ale jak się mylę, to się zobaczymy na końcu zawodów.
Later.
Okej, jak widać, udało mi się go wyprzedzić. I to wcale nie dlatego, że zresetowałem zawody. Nie, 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 w ogóle. Ostatnie zawody, które miałem z Kenjim, miałem inne... Co to było? Miałem inne auto. Na szczęście udało mi się zmienić i raczej Kenji ma takie małe szanse wyprzedzić Lambo z tym swoim Subarakiem. Znaczy nie Subarakiem, tylko tym Mitsubishi, <laughs> że tak to ujmę.
Swoją drogą jeżdżę z Nyki, więc... Co się śmiejesz, Kenji? Co się śmiejesz? Musimy wyjechać. Tylko, albo dobra, zaktywuję pomocnicę. Więc... No, co ty robisz, Angie? Znaczy Nyki, sorry. Angie to była przeciwniczka, to była bossówka. No jedź! Straciłem panowanie nad samochodem i nie mogłem go wyrównać. Wow! Ale mnie wyrzuciło z tego strumienia powietrza. Tunelu aerodynamicznego, tak to się dokładnie nazywa. Kurde, przez to, że mam słuchawki, które dość mocno wytłumiają, tak trochę słabo słychać. Dobra, slow-mo mi wyszło. Jest git. Git jest majonez. Co to było? Co ja się odbiłem? No co za cywil durny, no kuźwa. Run away, run it away it. Hold on. No, co za durny Ford. Znaczy kierowca Forda. Nie da mi jechać do przodu. Nie da mi przejechać zawodów normalnie. W sensie w normalny sposób. Przecież to Lambo nie skręca nawet jak wcisnę... Jak wcisnę hamulec. Że przy gazie normalnie przy gazie nie skręca, to zrozumiem, ale nawet jak hamulec wcisnę, no bez przesady. W Houston mamy problem. Ponieważ pomocnica chyba... A nie, pomocnica jest druga już, trzecia. Więc udało jej się wyrwać z tego. Szkoda, że nie ma takich power-upów jak właśnie w Need for Speed Worldzie, gdzie była seria właśnie z Need for Speed Worlda, także macie linka do niej w karcie.
2 hours later.
Jak widać, jedyny wyścig, który został, to wyścig z szefem. Także lecimy na te zawody. Tym razem można by się wydawać, że jest ta sama trasa, co była wcześniej. I tak wydaje mi się, że to jest ta sama trasa w kanionie, ale jak widać ścigam się z Angie, Wolfem i Kenji. Więc no to jest tak jak wspomniałem wcześniej, tak jak myślałem, że to będą tamte zawody. No Angie, jedziesz do przodu, bo cię popycham od tyłu. Jakkolwiek źle to nie zabrzmiało. Ona tym swoim złomem specjalnie mnie blokuje. No, kuźde, Angie. Też nie będę używał słów wulgarnych, bo nie chcę się, po pierwsze nie chcę się tego cenzurować, po drugie tam gdzie mieszkam to akurat jeszcze nie mogę używać słów niecenzuralnych, że tak to ujmę. Dobra, odbiłem się od ściany do ściany, tak jakbym był pijany. A nie jestem, zapewniam, że nie jestem. Więc Kurde, za szybko. I na slow-mo straciłem panowanie nad samochodem. No great. Dobra, dojechałem do tej trasy tragicznej, ponieważ no tutaj się wywaliłem i na tyle mocno, że straciłem panowanie już prawie całkowicie nad samochodem, więc wolałem to zresetować. Zresztą jest na tyle trasa beznadziejna, gdzie bardzo podobna trasa jest w Undergroundzie Carbon. Znaczy w Need for Speedzie Underground 2, w tym sensie. Swoją drogą, ostatnio oglądałem Need for Speed Underground 2 Remastered, trailer fanmade'a, czyli zrobiony przez fanów tej serii. Więc jakby ktoś był zainteresowany, macie linka do tamtego materiału, oj, o którym mówiłem w karcie. A w zasadzie to mieliście, bo no, ja mówię trochę dłużej niż... Aż taki normalny w 100% to ja nie jestem. Kurde, Kenji do mnie się zbliża i to nie fajno. A to już jest meta. I nitro! Jej. Pierwsze zawody wygrane. Jak widać, przenieśliśmy się z zawodów w kanionie na zawody w mieście.
No co ty kurwa nie powiesz?
Dobra, tutaj przynajmniej jest łatwiejsza trasa. Jest to sprint, a nie circuit, czyli okrążenia. Więc mam nadzieję, taką cichą, że swoją drogą macie posta mojego linka do mojego posta na Discordzie, jak mogę naprawić rozdzielczość. Czy da się naprawić rozdzielczość w Undergroundzie 2? Ponieważ zobaczycie właśnie też na tym poście, dlaczego mi zależy na naprawie rozdzielczości, bo to nie jest taka jak tutaj. Zresztą w Carbonie, Carbon też nie był przystosowany do 1920 na 1080 pikseli, ponieważ tutaj też mamy wgranego widescreen fixa, czyli moda, który powoduje, że gra się przystosowuje do rozdzielczości mojego ekranu, aczkolwiek w Undergroundzie 2 też mam to wgrane, ale nie działa. Nie mam bladego pojęcia czemu. Zresztą <clears throat> niepotrzebnie to tłumaczę, bo jak już wspomniałem, macie linka do mojego posta w opisie. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam zobaczyć. I może będziecie wiedzieć, jak to naprawić.
O, rozwaliłem to, myślałem, że tego nie rozwalę i gościu wjechał w tą oponę, co rozwaliłem. <laughs> Swoją drogą, jak ktoś pamięta, te zawody z Angie, Wolfem i Kenji są bezpośrednio przed zawodami z Dariusem. Swoją drogą już miniatura filmu to jest ta, co kiedyś użyłem do innego z moich poprzednich filmów, którą użyłem już kiedyś do jednego z moich filmów, gdzie było napisane na Dariusa. Czy coś takiego. O, no on mnie z tą śmieciarką. Też się władował w tą śmieciarkę. <laughs> You know. Wow. Zostajesz, gościu, na środku skrzyżowania, tak się nie robi. Tak trochę... O kurde. Zakręt to ponad 90 stopni. Prawie 180. Ale udało mi się wyrobić, dzięki temu, że włączyłem slow-mo. Najtrudniejszym wyścigiem będzie wyścig ostatni, będzie wyścig w kanionie z Darkiem. Ponieważ, o ile dobrze pamiętam, właśnie tam jest też dość ciężka trasa. Dość, w sensie dość mocno kręta, przynajmniej z tego co ja pamiętam. Więc I do know what happened. Oj, Lambo jest ze mną i to dość blisko. A co nie jest dość przyjemne, bo jest tu już finish line. Ui. Wygląda, jakbym stał za kratami.
You know, I spent that money that you got framed for. I bought Nikki everything that you couldn't.
Okej. Widać, mamy pojedynek z Audi Quattro, tylko teraz nie pamiętam, jaki to jest model dokładnie. Ale to Audi, którą ma Darek, ma napęd na wszystkie cztery koła. A Lambo ma chyba napęd na w sumie nie pamiętam nawet na co ma Lambo ma napęd, bo... O, zaczęło się brechać. To nie wiem, czy to było słychać. Ale mam nadzieję, że było słychać, ponieważ na słuchawkach ja mam to kuźde. Strasznie głośno. O, znalazłem skrót. Skrót na stringsie. O, dzięki, że mnie Darek popychasz. Jakkolwiek źle to nie zabrzmiało. <laughs> Jakkolwiek źle to nie zabrzmiało. Ha, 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 ha. Nie, to nie ha, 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 chuj się. <laughs> Tylko, wow. Przypadkiem, czy to nie jest ta sama trasa, co jechałem przed chwilą z tym? Z tą trójką? Ha, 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 ha. No. <laughs> Udało mi się rozśmieszyć Darka przede mnie. <laughs> To jest tyle plus. Można by tak to ująć. Metaforycznie rzecz ujmując. Serio? Darius tu pojechał? Myślałem, że on pojedzie w lewo. A nie prosto. Tak jak, w sensie tak jak ja. Ha, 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 ha. O dobra, udało mi się. Na razie jeszcze ani razu odpukać mnie Darius nie wyprzedził. No ale to jest pierwsze kółko. W związku z czym... No dobra, nie chciałem się wywalić w płotek i udało mi się nie wywalić w płot. O dobra, wyprzedził mnie. I niestety to było centralnie przed metą. Na szczęście to nie było jedno okrążenie, tylko dwa. Więc może uda mi się go jeszcze jakoś dorwać. Ale z tego co pamiętam... Ha, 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 ha. Z tego co pamiętam, Darius, jeżeli jest pierwszy, nie jeździ skrótem. Tak jak Asterix. <laughs> O, teraz też nie pojechał skrótem z tego co widzę. We are the champions. Oj! Wiedziałem. Wiedziałem, że się przywalę. Że se przywalę. To drogą ciekaw jestem, jak będzie porównanie osiągów tego Audi do porównania osiągów mojego Murcielago, którym aktualnie jeżdżę. Swoją drogą wiem, że jest porysowane, ale tak jak moja Honda była. <laughs> Mniejsza. Znaczy, zbliżam się do tego beznadziejnego zakrętu. Tak jak mówiłem, nienawidzę jednego z tych zakrętów. Pytanie, czy teraz Darek jeszcze to pojedzie? Nie, pojechał po ulicy pojechał, a nie pojechał skrótem. Co dla mnie jest lepsze, bo nadrabiam trochę czasu. Mam nadzieję, że tutaj mnie Darek już nie wyprzedzi. Bo teraz pojechał skrótem. Tym razem. Jest, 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 jest. Pierwsze zawody z Darkiem wygrane.
No one can touch me.
No, te zawody są już trudniejsze, ponieważ jak widać na mapie jest to dużo trudniejsza trasa i Audi jednak mimo wszystko lepiej sobie radzi na zakrętach.
I wypadłem z trasy. Dlatego mówiłem, że ta trasa jest jak na Lambo beznadziejna, bo ona się nie... Ja nie mam tu slow motion już. Nie ma tu ani podtlenku azotu, czyli nitra, ani nie ma też slow motion. A widzę, że Darek też już trochę sporo zwolnił. Może i tutaj na tych zakrętach będzie mi słabo szło, natomiast tam dalej to raczej jestem w stanie dogonić Audicę i raczej ją przegonić. Więc mam nadzieję, że nie będę musiał jechać drugiej trasy. I tutaj niestety, jeżeli będę musiał jechać drugi raz tą samą trasę, w sensie, jeżeli Dariusz mnie będzie gonił, no to niestety mogę mieć jednak duży problem z wygraniem tego. Dlatego wtedy, jeżeli mi się nie uda, bo mi się skończą punkty, to wtedy zrobimy cięcie i usłyszymy się, jak mi się uda. Tak to ujmę. Kurde, czemu ten Dariusz sobie wybrał taką beznadziejną trasę? No kurde. A to nie jest ten sam kanion przypadkiem, co ja wjeżdżałem do tego? Wjeżdżaliśmy do... Jak to się nazywa? No ten, co był w tym filmiku początkowym, jak się zaczynało karierę w Undergroundzie, znaczy w Carbonie. Drobna pomyłka, drobny misklik. Pytanie, tak jak wspomniałem wcześniej w niektórych materiałach, da się wypchnąć przeciwnika, czyli na przykład tutaj, czy da się wypchnąć Dariusa? Bo nie jestem pewien. Co ty gadasz? Co ty, Dariusz, gadasz? Dobra. Niestety niecałe 130,5 tysiąca punktów, także to jest słabo. I to bardzo słabo. Więc, jak już wspomniałem, może mi się to nie udać. Nie za pierwszym razem.
A few inches later.
Z tego co widzę z prawej strony, kątem oka z prawej strony, Lambo jest w stanie uciec na prostej od Audicy. Natomiast jeżeli chodzi o zakręty, no to tak jak wspomniałem, Audica ma dużo lepszą sterowność niż Audi, znaczy niż Lambo w moim przypadku. Bo ja tu muszę mocno wyhamowywać samochód, żeby się nie wydupcyć, że tak to ujmę, metaforycznie. I najgorzej jest właśnie na tego typu zakrętach. Na tych i na tych, co były na samym początku. Kurde. Straciłem ponad połowę punktów. No, shit. I te właśnie te zakręty są beznadziejne. O, 5000 punktów dostałem. Przez to, że we mnie Dariusz wjechał. Wjechał! Au, kilnia w życi. Macie linka do alfabetu ze szmitkiem, jednego z alfabetów ze szmitkiem w karcie. Jakby ktoś był zainteresowany, to polecam sobie przesłuchać, bo to jest to dość mocno głupie, ale Ech, kurde, jak ja nienawidzę, jak mi ta kamera tak ucieka. O kurde. 10 koła punktów. Ej.
3 hours later.
W końcu udało mi się Audi Le Mans Quattro zdobyć.
The keys are in the car. Enjoy it while it lasts. There's always someone out there who's a little faster than you are. And sooner or later, they're gonna catch up.
Dokładnie. Także w taki sposób kończymy Carbona. Także jeżeli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę. Jeżeli wam się seria spodobała, też możecie dać kciuka w górę. Na razie. Cześć.